Dzień dobry, witam na webinarze SNP Jak zmigrować do chmury SuccessFactors. Dzisiejszą sesję poprowadzą nasi eksperci Łukasz Szymankiewicz i Michał Szymaczek. Zanim oddam głos ekspertom, kilka słów o SNP w kontekście rozwiązań dla HR. Wdrażamy rozwiązania IT dla HR już od ponad 20 lat, wcześniej jako BCC, od 2 lat jako SNP Poland. Naszym klientom oferujemy pełen zakres rozwiązań dla zarządzania kapitałem ludzkim, od kadr i płac po funkcje miękkiego HR. We wdrożeniach bazujemy na systemach SAP, sap HR, a od kilku lat również SuccessFactors. Wdrażamy także autorskie dodatki do systemów SAP, jak SNP, PPK i BHP. Oferujemy też własne rozwiązania HR, takie jak platforma zarządzania czasem pracy SNP eTime czy portal samoobsługi pracowniczej BeOffice. Z mojej strony to wszystko, dziękuję i przekazuję głos ekspertom.
Dzień dobry, witam Państwa ponownie. No właśnie, ponownie trochę czuję się jak gadająca głowa dzisiaj. Ta sesja nawiązuje do poprzedniej. Mówiłem o dostępnych rozwiązaniach SAP i o opcjach migracji. No, w tej chwili skupimy się na samej migracji do SuccessFactors. Jest ze mną Łukasz Szymankiewicz, nasz ekspert.
Witam Państwa.
Łukasz ma za sobą kilka wdrożeń SuccessFactors. W tej chwili uczestniczy też w dużym projekcie migracyjnym obejmującym kilka krajów, zatem przyniesie nam wieści z frontu. Ja może kilka słów tytułem wstępu, szczególnie dla tych z Państwa, którzy nie uczestniczyli w poprzedniej sesji. Mówiłem o tym, że no w tej chwili mamy w katalogu SAP dostępne dwa nurty technologiczne, czyli pierwsze rozwiązanie to jest HR on-premise i SAP jasno komunikuje klientom, że to rozwiązanie będzie wspierane w tym trybie standardowym do 2027 roku. No i mamy oczywiście SuccessFactors, czyli rozwiązanie docelowe obsługujące procesy HR-owe i to rozwiązanie nie ma ograniczonego okresu wsparcia, no bo to będzie ten główny nurt technologiczny rozwijany przez SAP. Natomiast to, na co chciałbym zwrócić uwagę, to to, że mamy, wydaje się na pierwszy rzut oka, że długi czas na tę migrację, jeżeli myślimy o migracji do SuccessFactors, no ale tak naprawdę ten czas może nam się szybko kurczyć, bo do 2027 roku klienci, którzy chcą no, zachować to standardowe wsparcie i nie płacić więcej za wsparcie rozszerzone, no, powinni rzeczywiście zaplanować tę migrację, a tak jak powiedziałem, no, rąk do pracy może być coraz mniej już, gdy będziemy się zbliżać do 2027 roku. To jest właśnie ten argument, który myślę powinien nas mobilizować do planowania migracji, ponieważ mamy przynajmniej 8 tysięcy klientów SAP HR, którzy być może będą chcieli zmigrować do SuccessFactors w tym czasie, który mamy do 27 roku. Jeszcze zanim przekażę głos Łukaszowi, przypomnę takie podstawowe różnice między SuccessFactors a rozwiązaniem on-premise. Będziemy mówić o migracji, czyli będziemy migrować z SAP HR do SuccessFactors i tak jak wspominałem, płace w SuccessFactors bazują na tym samym silniku płacowym co rozwiązanie on-premise. Natomiast ten core SuccessFactors, w którym zatrudniamy pracownika, obsługujemy procesy, czy korzystamy z samoobsługi pracowniczej menedżerskiej, czyli Employee Central, no, radykalnie różni się od tego, co znamy z SAP HR on-premise. No i tak samo moduły miękkie są zupełnie innymi rozwiązaniami. I ważna rzecz dla klientów, którzy mają złożone zarządzanie czasem pracy, no w większości to będą firmy produkcyjne, retailowe, ale nie tylko. No, potrzebna będzie decyzja o wykorzystaniu jakiegoś zewnętrznego narzędzia do zarządzania czasem pracy. My jako SNP oferujemy certyfikowane przez SAP rozwiązanie eTime, które integruje się świetnie z SuccessFactors i o tym rozwiązaniu zresztą będziemy mówić później. No mamy tutaj z nami Łukasza, doświadczonego konsultanta, który już zęby połamał na migracji, czy jeszcze nie. Łukasz, może zacznijmy od takiego ogólnego pytania. Na co zwrócić uwagę, przygotowując się do projektu migracji do SuccessFactors?
Tak jak mówiłeś, Michał, przy migracji do SuccessFactors ten nasz core HR-owy, w którym zatrudniamy pracowników i w którym otrzymujemy większość danych, się zmienia. Jest to chmurowy system SuccessFactors i ten system został stworzony z myślą o jakby ustanowieniu w centrum systemu HR-owego naszego pracownika. W związku z tym musimy się zastanowić, czy nasza organizacja jest gotowa na tego typu zmianę, ponieważ teraz ten pracownik będzie miał możliwość logowania się do systemu, przeprowadzania pod jakąś tam kontrolą działu kadrowego wielu procesów i rozpoczynania ich. Dodatkowo menadżerowie też mają większą możliwość uczestniczenia w tych procesach HR-owych. Także jest to dla niektórych organizacji dosyć spora zmiana w organizacji tych procesów kadrowych. Drugą ważną rzeczą przed rozpoczęciem takiej migracji jest przeanalizowanie środowiska dookoła systemu HR-owego. Musimy się zastanowić, jakie systemy obecnie komunikują się z naszym systemem HR-owym, czy jest to jakiś system finansowy, czy są to systemy stricte informatyczne, na przykład do zarządzania dostępami. I ważne jest też przeanalizowanie, czy nie zbliżają nam się projekty w tych innych systemach, które wymagają otrzymania czegoś od HR-u, ponieważ wtedy też to będzie wpływać na ten nasz projekt migracyjny. Ostatnią ważną rzeczą jest to, że musimy mieć dostępnych kluczowych użytkowników oraz osoby decyzyjne po stronie klienta. To jest projekt migracyjny, ale też jakby wymaga to całkiem dużego udziału klienta, ponieważ część procesów, które występują w SuccessFactors, będzie nowa lub inna niż w on-premisowym HR-ze. W związku z tym to też wymaga podjęcia pewnych decyzji.
Okay. Mówiłem na poprzedniej sesji o tych zalecanych architekturach przez SAP, o standardowych integracjach. Nie wspominałem nic o narzędziach wspierających migrację. Jakie narzędzia SAP dostarcza do procesu migracji?
W standardzie SAP dostarcza nam dwa główne narzędzia, które wspomagają przeprowadzenie takiej migracji. Pierwsze to SAP Infotype Analysis Tool. Jest to zbiór raportów, które pomagają w analizie przedmigracyjnej, pomagają nam przeanalizować, jak wygląda wykorzystanie infotypów u pracownika, znalezienie rozszerzeń, przejrzenie konfiguracji, którą będziemy musieli przenieść do nowych systemów. Drugim narzędziem, które już bierze czynny udział przy migrowaniu danych, jest SAP Info Portal. To jest zbiór narzędzi osadzonych w SAP-ie on-premisowym, czyli uruchamiamy je z poziomu on-premisowego systemu klienta, czyli systemu naszego źródłowego. I to narzędzie odpowiada za zmapowanie istniejących danych, przekonwertowanie wartości i przesłanie ich dalej poprzez SAP Cloud Platform Integration do systemu SuccessFactors. I tutaj będziemy migrować tym narzędziem i dane pracowników, i dane struktury organizacyjnej. Możemy też migrować na przykład reguły harmonogramów oraz składniki płacowe.
Okay, jakbyś tak krótko powiedział, jak wyglądają główne kroki migracji do SuccessFactors?
Pierwszym bardzo ważnym punktem jest analiza przedmigracyjna, która pozwoli nam przede wszystkim oszacować, jak będzie wyglądać ta migracja oraz zdecydować o najlepszej ścieżce migracji danego systemu.
Czy to będzie na przykład wymiana plików, czy migracja z wykorzystaniem interfejsów sieciowych. Po takiej analizie zaczynamy transfer konfiguracji systemu. Z racji tego, że będziemy mieli dwa systemy teraz, i SuccessFactors, czy ten nasz core do zarządzania danymi kadrowymi i Employee Central Payroll. Ta konfiguracja w dużej mierze jest rozdzielana i trafia albo do EC Payroll, albo do SuccessFactors. Tutaj też są wymagane pewne dostosowania, ponieważ SuccessFactors jako nowy system też wymaga konfiguracji, która nie jest w tej chwili obecna w systemie on-premisowym. Po zakończonej konfiguracji obu systemów możemy przystąpić do migracji danych. I tutaj wchodzi nam właśnie SAP InfoPorter. Tworzymy w nim szablony, które zajmują się przetworzeniem naszych danych kadrowych czy danych OM oraz wykonanie potrzebnych konwersji, tak żeby te dane były przygotowane w sposób przystępny do SuccessFactors. I tutaj możemy wykonać tę migrację w zależności od tego, jaki mamy duży wolumen danych, jaki jest zakres migracji albo przez pliki, albo przez interfejs sieciowy bezpośrednio już na API SuccessFactors, więc nam pozwoli w pewien sposób też zautomatyzować to wysyłanie danych. Kolejnym krokiem jest połączenie systemu SuccessFactors z Employee Central Payroll. Te systemy bardzo blisko ze sobą pracują, w związku z tym wymagają między sobą synchronizacji danych, tak aby procesy, które rozpoczynamy w SuccessFactors, mogły zostać zakończone w Employee Central Payroll. I ostatnim krokiem jest skopiowanie infotypów, które są utrzymywane w systemie EC Payroll, czyli są to wszystkie infotypy dotyczące danych płacowych, danych dotyczących ubezpieczeń społecznych, więc infotypy, które są specyficzne dla każdego kraju oraz historii listy płac. I tutaj wykorzystujemy nasz produkt SNP Cloner do automatycznego skopiowania tych danych z systemu źródłowego do naszego nowego EC Payroll. Po tych wszystkich krokach te systemy już są gotowe do tego, żeby współpracować razem produkcyjnie oraz mamy przeniesione pełen zakres danych do nowych systemów.
Ok, bo migracja obejmuje przede wszystkim te dwa komponenty, czyli jest to migracja do EC Payroll i do EC, Employee Central Payroll, Employee Central. Jakie byś zdefiniował główne wyzwania przy migracji do EC Payroll?
Jeśli chodzi o EC Payroll, to tutaj ważnym krokiem w projekcie jest zrozumienie przez klienta, jaką funkcję realnie pełni ten system w tym naszym takim tandemie, bo cały czas mówimy o tym, że migrujemy do SuccessFactors, Natomiast wszystkich danych nie będziemy trzymać w SuccessFactors i tak jak wcześniej mówiłeś, Michał, ten silnik płacowy znajduje się w EC Payroll. W związku z tym musimy uświadomić klientowi, jakie dane będą utrzymywane w którym systemie i który system za co odpowiada. Taka świadomość jakby bardzo pomaga przy pomyślnym przeprowadzeniu tej migracji. Drugim punktem, w którym mogą się pojawić wyzwania przy okazji migracji do systemu EC Payroll, jest to, że moduł OM jest wyłączony na systemie EC Payroll. Struktura organizacyjna jest w pełni utrzymywana po stronie SuccessFactors. Natomiast podczas analizy przedmigracyjnej musimy zwrócić uwagę na to, czy na naszym systemie on-premisowym nie korzystamy ze standardowych modułów SAP-owych, które wykorzystują obiekty OM, na przykład planowanie kosztów osobowych czy moduł learningowy. W takiej sytuacji niezbędne jest utworzenie planu projektu i zakresu projektu, tak aby obsłużyć te moduły w SuccessFactors, albo tak jak na przykład z planowaniem kosztów, użyć jakiegoś innego produktu, który działa inaczej niż ten standardowy moduł SAP-owy.
Okej, no w przypadku EC Payrolla mamy do czynienia właściwie z bardzo podobnym produktem, co w HR on-premise. Rozumiem, że główne wyzwanie jest też związane z tą strukturą organizacyjną, do której odwołują się często płace. A jakie wyzwania nas czekają przy migracji do Employee Central?
Tutaj jakby mówimy o systemie, który będzie rozpoczynał większość naszych procesów kadrowych i z racji tego, że ten system jest zaprojektowany inaczej, głównie z myślą o pracowniku, część procesów nie będzie mogła być tak skonfigurowana 1 do 1, jak jest na systemie on-premisowym, oraz pojawią nam się też nowe procesy, których obecnie nie mamy. W związku z tym mówimy o migracji, ale z racji na dojście nowych procesów, nowych możliwości, będzie potrzebne ustalenie pewnych elementów działania systemu, tak jakby to był nowy system, ponieważ te elementy są nowe. I tutaj musimy być gotowi na te zmiany w organizacji procesów kadrowych.
Okej, myślę, że teraz zadam pytanie, które interesuje wielu naszych słuchaczy. Ile trwa, czy ile powinien potrwać w miarę komfortowo projekt, co zajmuje najwięcej czasu?
Myślę, że mogę powiedzieć, że średnio takie projekty uda się ukończyć w okolicach pół roku, natomiast to też bardzo zależy od tego, jaki będzie zakres projektu, ponieważ możemy przeprowadzić tę pełną migrację, natomiast tylko migrację, czyli przeniesienie systemu 1 do 1 do chmury, a możemy też zastosować zupełnie inne podejście, czyli poza tą migracją 1 do 1 dołożyć dodatkowo implementację praktycznie wszystkich funkcjonalności, które oferuje EC. Możemy po drodze też wykonać pewne zmiany w danych kadrowych, zmiany, nie wiem, w strukturze organizacyjnej i w takiej sytuacji ten projekt może też się rozciągać.
A powiedz mi z swojego punktu widzenia, przy tym Twoim doświadczeniu, co wnosi największe ryzyko w takim projekcie i jak można je zminimalizować?
Pierwszym takim ryzykiem, o którym myślę, jest jakość danych na systemie źródłowym. Tutaj ważne jest, żeby zwrócić na to uwagę przy analizie przed rozpoczęciem projektu, ponieważ słaba jakość tych danych kadrowych może i wydłużyć sam projekt, i zwiększyć zaangażowanie osób po stronie klienta. W niektórych przypadkach warto po prostu umieścić w planie projektu zadanie dotyczące oczyszczania tych danych czy poprawiania ich w celu skrócenia czasu potrzebnego na migrację. I tutaj też ważne jest jasne określenie naszych celów na ten projekt. Czyli tak jak mówiłem, albo możemy się zdecydować na migrację 1 do 1, tak żeby w jak najkrótszym czasie przenieść ten system do chmury w takim stanie, jak jest, a możemy się zdecydować też na migrację z implementacją wszystkich dodatkowych procesów i użyciem wszystkich dodatkowych możliwości, które dają nam nowe systemy. No i w takim wypadku ten projekt po prostu musi trwać trochę dłużej. Natomiast no, myślę, że sporo z tych ryzyk da się ograniczyć przy przeprowadzeniu odpowiedniej analizy przed rozpoczęciem projektu.
Jasne. Dzięki Ci, Łukasz, za tę rozmowę. Nasz czas się kończy. Ja Państwa zaproszę na sesję właśnie poświęconą rozwiązaniu EC Payroll, czyli temu rozwiązaniu, które tutaj już było wspomniane na tej sesji poprzedniej. Poprowadzi ją Witek Wieromiej, więc póki co się z Państwem żegnam. Do zobaczenia o 11 z Witoldem, później w kolejnych sesjach również ja się z Państwem spotkam. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję Państwu bardzo.